L E C oddało. To były najciekawsze play-offy od długiego czasu. Dostaliśmy dwa zaskoczenia w górnej drabince. Następnie kompromitację faworytów z Fnatic, pasjonującą i zażartą serię o wyjazd na Worlds pomiędzy K C i MKOI, a na koniec underdogowie, na których prawie nikt nie stawiał, wygrywają L E C Spring Split dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zapraszam. Zaczynamy od serii K C versus MKOI. Na pierwszej mapie K C wzięło sobie typową early game'ową kompozycję. Kalista, Pantheon, Akali. Ich celem było zmiażdżenie przeciwników w early game'ie i szybkie domknięcie gry. Ale MKOI weszło strasznie podpalone na tą serię. Powinni raczej unikać walki, doskalować się, próbować tradeować stron mapy, czekać na błędy przeciwnika i spowalniać grę. Ale tego nie robią. Stawili się już na grabsach i okej. Wygrali tą walkę. Byli w gorszej pozycji. Moim zdaniem nie powinni brać tej walki, ale jednak się zdecydowali. Alvaro ładnie zengage'ował, wyszło ok. Ale w następnych walkach już tak słodko nie było. Walka o Heralda to największy absurd. Mimo buffów tego obiektu jest on chyba najsłabszym, jaki można zdobyć. Nie warto na nim coin flipować gry. Jesteś silniejszy? Okej, graj o to. Jesteś na even? Można spróbować. Jesteś słabszy? Odpuść. Postanowiło o niego zawalczyć. Canna poskakał po backline, skasował carry. A K C nie wypuszcza takich przewag. Rozumieją swoją kompozycję. Mają silne early, czyli muszą brać wszystko z mapy i to robią. Od początku playoffów grają wokół szybkiego stakowania smoków. W siedemnastej minucie, tuż po wzięciu Heralda, mogą mieć bardzo wczesny punkt duszowy. MKOI jest postawione pod presją i chcą o niego walczyć. Tylko niby jak? Myrwn dopiero biegnie z bazy po wyjebaniu się w walce o Heralda. W jaki sposób MKOI, które przegrało walkę pięć na pięć, miałoby wygrać bez swojego toplanera i to nie mając swoich ultów, bo też je zagrali w poprzedniej walce. Potem nie da się grać. W walce o duszę nawet udaje im się na start wybombić Kalistę. Tylko w sumie co z tego? K C jest już nawidowane. K C ma was teraz w dupie. Wygrywają nawet cztery versus pięć. Chciałbym docenić za tą mapę Kannę. Od dawna nie widziałem w Europie tak dobrej Akali. Mamy kilku midlanerów, którzy pogrywali sobie tym czempionem, ale dopiero koreański toplaner musi przyjść, aby pokazać, jak się gra tym czempionem i szacun dla niego. Spójrzcie sobie na to zagranie. Użył doskoku do Gwen, baitując zarówno mgłę, jak i ulta, a potem przerwał doskok, używając pasa hextechowego. Szczerze, nawet nie wiedziałem, że istnieje taka interakcja. Ale w sumie nie gram Akali, może jest to coś oczywistego dla graczy tego czempiona. Zaimponował mi sprytem. Dzięki temu dive kilka sekund później był banalnie prosty. W mapie drugiej Canna znowu zdymał Myrwyna jak dzieciucha i to jego własnym pikiem. Myrwn wciągnął Nidalkę do proplayu, a Canna sobie ją kradnie i robi czterdzieści C S-ów difa w piętnastej minucie. Robi na side'ach co chce. W trzydziestej minucie ma trzy tysiące koła przewagi. Mimo wszystko MKOI raczej prowadzi tą mapę. Dobrymi zagraniami w early wyrównali stratę stopa. Problem w tym, że K C znowu stakuje smoki i znowu jest w punkcie duszowym. No i MKOI ma trochę lipę. Minutę przed smokiem duszowym idą na Barona. Tak, żeby K C nie mogło stradować duszy za Barona, albo na odwrót. Desperacja. Ta decyzja nie wynikała z tego, że chłopaki, jesteśmy silniejsi, chodźmy na Barona, tylko chłopaki, jeśli nie zrobimy tego teraz, to mamy przejebane.
No i faktycznie decyzja nie popłaca. K C odbija Barona i niby potem Movistar wygrało walkę na Baronie, zrobili dwa za jednego i poszli na smoka, ale gdyby ktoś zaproponował K C taką wymianę przed walką, I M O byliby z tego zadowoleni. To znaczy byliby, gdyby Caliste z nieznanego mi powodu nie kręcił się wokół Dragon Pitu i nie dostał kotwicą na pysk. Caliste podczas swoich gier ogrywa przeciwników magicznymi sztuczkami, ale czasami okazuje się, że to czarna magia i pochłania własnego twórcę. Bez Luciana Baron okazał się useless, a K C przegrało kolejny teamfight i całą mapę numer dwa. Mamy wyrównanie. W mapie numer trzy Jojopyun popisał się kreatywnością i wyciągnął Kassadina. Obawiałem się trochę tego piku. W końcu nie bez powodu Kassadina nie ma od dawna w proplayu. Problem w tym, że wydarzyła się bardzo zamłynowana walka na midzie. Elyoya chce zgankować, ale Jajek Nocturne przylatuje mu nad głową i uderza pierwszy. I tak trochę losowo Kassadin wychodzi z tej walki z dwoma fragami. Early game powinien być dla niego tragiczny, a on wychodzi z niego do przodu. W tym momencie gra się sypie. Myrwn ponownie się obudził. MKOI oddał Rumbla dla K C, a Myrwn scounterpickował go Varusem i wyszło bosko. dwadzieścia C S-ów przewagi w dziesiątej minucie i prawie solo bolo. Prawie, bo Alvaro trochę pomógł. Podoba mi się to, co próbuje robić Myrwn. Jest gorszym zawodnikiem niż Canna i on to wie. Dlatego nie sili się na pokonywanie go w typowym zestawieniu, biorąc jakiegoś Ornna czy Galio. Tylko w swoim stylu. Varus na topa i jazda z frajerami. Ogólnie mapa była fajna pod względem emocji, ale zdecydowanie gorsza pod względem poziomu. Już nieraz w tym sezonie widzieliśmy, jak drużyna łapie niewielkie przewagi i snowballuje z tego grę. Tutaj tego brakowało. Raz i jedni zdobywają przewagę, potem ją znowu oddają. Słabo to wygląda, ale na pewno jest dobra dla widza, nie brakuje emocji. W końcu udało się MKOI wyłapać Targamasa, wzięli z tego Barona i z nim skończyli grę. Przechodzimy do mapy czwartej. Do tej pory nie wspominałem o Vladim i nie jest to przypadek. Nasz kochany Grek został na tą serię schowany w ganciapie, bo był absolutnie niewidoczny. Tym razem Jojo z Smolderem ora go na klipy, ale tym razem K C nie daje mu czasu na doskalowanie się. Od początku szukają dobrych zagrań. Znowu zaczynają szybkie stakowanie smoków. Swoją drogą, to myślałem, że może on powędrować na topa do Myrwyna? Wtedy Ambessa mogłaby zagrać na midzie. Fakt, Ambessa w Corkiego to jest trudna linia, ale Smolder miałby darmowe szybkie skalowanie na Sionie. A Myrwn jest dobrym graczem A D carry, co pokazał w drugiej mapie Varusem. A tak, Ambessa była i tak useless, a Smolder i tak dostakował się dopiero w dwudziestej szóstej minucie. No nie wiem, może nie mieli przećwiczonej Ambessy na midzie. No ale dobra, nie wyprzedzajmy faktów. Gra w dwudziestej pierwszej minucie, trzydziestej siódmej sekundzie nie idzie po ich myśli, ale spokojnie. Smolder ma już sto siedemdziesiąt staków. Trzeciego smoka można na luzie oddać. Jeszcze nie ma tragedii, po prostu będziemy musieli zgarniać wszystkie następne.
Nie. MKOI idzie na Atakana. Nie. MKOI idzie na Atakana. No w jakim celu? Jeśli chcieli stradować Atakana za smoka, to i tak za wcześnie zaczęli go robić. Powinni dać K C wejść w okolice smoka i wtedy pójść na Atakana. A tak to K C mogło najpierw odpowiedzieć na Atakana, zabić MKOI, wziąć Atakana i potem iść po Soul Pointa. I potem było G G. Znowu w piątej mapie jest młyn i nie wiadomo, kto wygrywa. Ostatecznie MKOI idzie na Barona i tam wygrywa, a dzięki temu całą grę. Nie mam tu czego omawiać. Szczerze mówiąc, tak jak prawie każdy, uważałem K C za faworyta tej serii, ale ten wynik ani trochę mnie nie zaskakuje. K C zrobił ogromny progres w trakcie tego sezonu. Fnatic nie dojechało na playoffy. K C tak naprawdę przez cały split nie dojeżdżało. No i widzimy MKOI na M S I, mimo że w życiu bym nie obstawił, że to właśnie ich i G dwa zobaczymy na następnym turnieju międzynarodowym. Niech nas Jankos ma w opiece, bo z tym składem może się skończyć kolejną kompromitacją. Przechodzimy do kulminacji sezonu, wielkiego finału w sali na dwieście osób pomiędzy Movistar KOI i G dwa Esports. Cała seria zależała od tego ziomka. Gdy on zagrał dobrze, to MKOI wygrywało. Jeśli źle, to przegrywało. MKOI weszło w serię na pełnym gazie. Gank na bota, gank na mida. Szybkie dwa fragi. A potem przez pół godziny nic się nie działo. Raz jedna drużyna podeszła pod obiekt, bo uznali, że są silniejsi, a druga uznała tak samo, więc oddali, a potem druga bierze, a pierwsza oddaje. No i niby fajnie, tak się powinno grać. Problem w tym, że G dwa mają botlane Kalista Neeko, early game'ową maszynkę do mielenia mięsa. Powinni przychodzić na wszystkie obiekty z jasnym przekazem. Albo oddajecie, albo wpierdol. Jeśli mimo wszystko uznają, że powinni oddawać, to znaczy, że poszło coś zdecydowanie nie tak, jak powinno. A tutaj dwa do dwóch. Niby wzięli Grabsy, ale oddali Heralda. Porówno się podzielili obiektami. Wreszcie, chwila podkręcenia akcji przez G dwa. Udało im się wyrwać Myrwyna. Oddali za to trzeciego smoka, ale mogą dzięki temu podejść na Barona. Niby fight wygrali, zrobili trzech za jednego, ale Barona i tak nie wzięli, więc wracamy do nudów. Gra się zdecydowała przy walce o duszę MKOI. Niestety Caps się wylał w tym fajcie. Zerkował Talią po Ahri na lowku i dostał charma na ryj. Karamba. A co gorsze, dokładnie takie samo zagranie zrobił, o ile dobrze pamiętam, to Jojo na Capsa w pierwszej serii tych dwóch drużyn. Tylko wtedy matchup był odwrócony. Tak samo dostał charma na twarz i musiał uciekać na lowku. Jak widać, Caps nie uczy się na cudzych błędach. W drugiej mapie MKOI piknęło sobie prawie full A D kompozycję, bo Galio nie do końca służy do zadawania obrażeń. W przeciwnika, który niby nie ma jakiegoś idealnego czempiona na stakowanie armora, ale zarówno Kamilka, Trundle, jak i Nautilus mogą go trochę zdobyć. Za to sami piknęli Galio, widząc Trundla. No nie podoba mi się taka kompozycja MKOI. Da się oczywiście wygrać taką kompozycję, ale masz przez całą grę nad głową wielki timer, który mówi, że jak gra potrwa wystarczająco długo, to masz przejebane. Wystawiam czerwoną kartkę dla zawodników G dwa za niesportowe zagranie. Na pierwszej mapie Bibi oraz Myrwyn tańczyli sobie na pierwszym levelu i pokazywali emotki.
W mapie drugiej Myrwn chciał to powtórzyć i B B ustawił się tak, jakby chciał robić to samo, ale tym razem reszta G dwa zaszła gracza MKOI za plecy i go zabiła. Serdeczne chuj im w dupę za to zachowanie. Please report enemy team. Za to nagranie należy się ban na rozgrywki profesjonalne i prywatne konta. Dziękuję. No ale, jak to mawiają urolodzy w trakcie operacji, odłóżmy jaja na bok. Jojopyun ewidentnie kończył podstawówkę, a nie matematykę, bo wbija się w Capsa na lowku bez absolutnie żadnej szansy, aby Elyoya przedłużył stuna, bo ten już zdecydowanie za daleko i umiera jak debil na jedno combo. Za to Supa z Alvaro robią duo bolo na bocie. Tragicznie to wygląda. G dwa spóźniło się na tą serię. Druga mapa się zaczyna, a oni dopiero mijają Tomaszów Mazowiecki. To nie jest ta sama drużyna, która jak burza przechodziła przez górną drabinkę. Może poprzedni tydzień był zwykłym przypadkiem, zbiegiem okoliczności. Akurat Saturn i Jowisz mieli korzystną koniunkcję, więc G dwa odpaliło, ale ustawienie planet się zmieniło i G dwa znowu zasysa. Nie ich wina. Chujni ciąg dalszy. B B próbuje zrobić solo Ambessę, tylko że Myrwn ma kolegów, a ten go goni od wieży na bocie aż do Dragon Pitu. A potem dostaje ultem Pantheona na pysk. Co to było? Bardzo optymistyczne zagranie. W tym czasie G dwa próbuje to wykorzystać i wziąć Heralda, ale MKOI przybiega. Alvaro robi najprostszy możliwy engage na wysunięty botlane G dwa, bo Hans Sama postanowił wycofać się z rzeki bliższym wejściem, zamiast tym nieco dalszym. Fakt, gdyby poszedł tamtym, też mogłoby być źle, bo Galio już ich zamykał. Ale może dałoby się to jakoś ograć. W tym miejscu w żadnym wypadku się nie dało i Labrov musiał poświęcić się za swojego A D carry. Chwała poległym supportom, poległym w obronie swoich nierozsądnych partnerów. Koło dwudziestej minuty G dwa się obudziło. Zaczęli grać, zaczęli próbować. Kreatywne zagranie z ultem Ryze'a. Dive i wykasowanie Galio. To było fajne. Problem w tym, że była już za duża różnica portfeli, a cała akcja była robiona pod towerem. Supa miał czystą strzelnicę. Ale i tak warto docenić próbę. W tym momencie powinno być już G G dla MKOI. Otwierają bota i kierują się na Eldera. Wykorzystali brak flasha na Hansamie i zmiatają ich w teamfighcie. Następnie otwierają mida i niszczą pozostały inhib na bocie. A potem wypierdalają się w walce z Elderem i dziesięcioma koła przewagi. No kurwa, wystarczyło otworzyć jeszcze topa. Tower i inhib powinny być raczej za darmo. Co więcej, Jojo miał taką intencję, bo przechwycił kolejną falę przeciwnika i jeszcze w bazie. Wystarczy poczekać pięć sekund. Weźcie tower, a potem idźcie na Barona. Macie jeszcze pół minuty Eldera, więc G dwa nawet tam nie podejdzie. Ale nie. Elyoya forsuje walkę. Przypominają mi się te wszystkie troły ze zimy, albo jeszcze te z freskowym wyskładzie, gdzie robili dokładnie to samo. Ich demony odzywają się nawet teraz. G dwa ma darmowego Barona i wygraliby tą grę, gdyby nie jeden błąd. Poszli na Barona w piątkę, a w tym momencie miniony kasowały ich bazę. Barona i tak nikt nie był w stanie ukraść, bo był tylko Supa. Wystarczyło, żeby Caps wrócił, obronił towery nexusowe i inhib na topie.
Nie ma mowy, żeby się MKOI przebiło przez nie, gdy G dwa ma Barona. Senna jest dostakowana, Trund ma już od kurwy armora. Następny fight byłby ich. W mapie trzeciej Elyoya nie dojechał. Udało mu się spalić flasha Ance na drugim levelu, ale cała reszta mapy należała do SkewMonda. Wreszcie G dwa robi proaktywne zagrania. Wreszcie coś żyje w tym teamie. Wreszcie się obudzili. Ale mimo tych wszystkich zagrań, grę wygrał im Elyoya. Najpierw dał się złapać we własnym lesie. Dzięki temu G dwa ma darmowe podejście pod Barona. Co prawda Barona nie wzięli, ale wygrali na nim walkę. Chwilę potem solo broni tier jedynki na midzie. Wbija się do przodu, żeby zabić miniony. Oczywiście mu się to nie udaje, a dżungler znowu umiera, gdy Baron jest na mapie. No kurwa ludzie. Tym razem G dwa bierze Barona, potem duszę, a potem MKOI cokolwiek by robiło, to G dwa jest bogatsze i silniejsze. Elyoya daje i Elyoya odbiera. W czwartej mapie Elyoya wraca do formy. Kreatywnie inwajduje blue przeciwnika, a następnie dive'uje Thresha. Ale G dwa jest już przebudzone. Rozpoznają, że Elyoya albo jeszcze nie cofnął się do bazy i jest niewydany, więc można wejść i go zabić, albo zabrać kuraki, albo cofnął się do bazy i go tam nie ma i też można zabrać kuraki. Prawdziwa okazała się pierwsza wersja. Wchodzą do dżungli. MKOI próbuje walczyć, ale nie ma szans. G dwa bierze trzy fragi, no i rzeczone kuraki. Giga win, dobre zrozumienie sytuacji i jej wykorzystanie. Podoba mi się to. Alvaro robi antyplay z życia. Podchodzi w okolice dolnej rzeki, G dwa go widzi, a Thresh wyłapuje. Dostał kamieniem od Skarnera i ucieka na pół H P. Mimo wszystko, Alvaro tam zostaje. Kręci się w kółko i nadal na tym samym wardzie ponownie dostaje hookiem. Tym razem obrażeń starcza, no X D. Mamy siedemnastą minutę. G dwa jest w bardzo komfortowej sytuacji. Mają dwa smoki. Kassadin jest bardzo do tyłu. Jeśli wezmą dwa następne smoki, to Kassadin nie będzie miał wystakowanego Rod of Ages nawet na walkę o duszę. I w tej sytuacji Caps wbiega solo w czterech przeciwników. Ja nie wiem, jaki był plan. Czy on liczył na to, że Thresh go uratuje latarnią? Jeśli tak, to tego nie skomunikował. Tym jednym zagraniem, wejściem solo na teren rywala, jakkolwiek to można nazwać, Caps przegrywa tą mapę i całą serię. Smok jest oddany, a takie opóźnienie to dar od niebios, a raczej od Capsa dla MKOI. Po naprawdę dobrym early dzieje się coś takiego. No i potem jest lipa. Mieli przewagę, oddali. Teraz MKOI jest w prowadzeniu. Broken Blade może sobie tym Mundo próbować ugrać jeden v dziewięć, ale to się nie uda. Caps strollował, jakby nie tamta pozycja, nie tamto wyłapanie go, G dwa mogłoby pocisnąć tą mapę na fali i wygrać piątą. Caps daje i Claps odbiera. It is what it is. G dwa drugi raz z rzędu przegrali finał po zastępowaniu górnej drabinki. Co więcej, gdyby K C wygrało z MKOI, to też by wygrało finał. Powtórzyła się historia z Winter Splitu. Jest to porażające, jak bardzo G dwa nie odpala w najważniejszym meczu w sezonie. Niemniej, to co się dzieje uważam za coś dobrego dla ligi. Żadna z drużyn nie powinna uważać się za bezwzględnych faworytów. Fnatic ze swoim składem gwiazd przegrało na MKOI. K C, mistrz na Winter i finalista First Stand, przegrało na MKOI. G dwa, które wygrywało wszystko przez poprzednie dwa lata z Broken Blade'em, Capsem i Hans Samą, Przegrali na M K O I. Na M K O I, na które nikt nie stawiał. Na M K O I, które zrobiło największy progres ze wszystkich drużyn w Europie. Na Winter narzekałem na nich, że są coin flipami, że w ten sposób nie dadzą rady na żadnego z tych trzech rywali. Ale to nie jest już ta sama drużyna. Te demony czasem się odzywają, tak jak w trzeciej mapie tej serii, tak jak w pierwszej połowie czwartej mapy, ale w porównaniu do Wintera progres jest ogromny. Ten wynik powinien być kopem wymierzonym w leniwe i zbyt pewne siebie dupska K C, w starych grzybów z Fnatic, być może zakończonym wywaleniem Humanoida, w G dwa, które strollowało przez połowę regular splitu. Nie liczę na wielki sukces na M S I. Potencjalny sukces wiązałem z Fnatic K C, ale żadna z tych drużyn nie dojechała. Wątpię, aby G dwa i M K O I było w stanie nas godnie reprezentować. Niemniej, na koniec Winter Splitu mówiłem wam, że Europa może wyprodukować trzech silnych reprezentantów na Worldsy i to utrzymuję. M S I pewnie zakończy się kolejną katastrofą, ale na Mistrzostwach Świata Europa powinna znowu coś znaczyć na esportowej mapie świata. Wierzmy w to, bo wiara to to, co nam pozostaje. I tym pięknym przesłaniem żegnam Państwa.